Stormy Daniels szydzi z Donalda Trumpa. Gwiazda filmów doroslych zareagowala na aresztowanie bylego kochanka. Donald Trump nie ma teraz szczególnie dobrej passy. Były prezydent Stanów Zjednoczonych trafil we wtorek za kratki po tym, jak prokuratura postawila mu 34 zarzuty. Zdjecia skompromitowanego miliardera podnoszącego piesc w triumfalnym gescie tuz przed oddaniem się w ręce wymiaru sprawiedliwości momentalnie obiegły cały świat. Donald Trump aresztowany. Miał zaplacić krocie gwieździe porno za milczenie. Polityk został oskarżony o zapłacenie gwieździe porno za milczenie podczas jego kampanii wyborczej w 2016 roku. Stephanie Clifford, posługująca się w branży erotycznej pseudonimem Stormy Daniels, miała otrzymać od prezydenta 130 tysięcy dolarów w zamian za zachowanie w tajemnicy informacji o intymnych spotkaniach, które miały się odbywać w 2006 i 2007 roku. Transakcja miała się odbyć niecały miesiąc przed wyborami, a pośredniczył w niej osobisty prawnik Trumpa, Michael Cohen. Trump zdradzał Melanię z gwiazda porno? Ma wiele do ukrycia. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Teraz sprawę aresztowania byłego prezydenta postanowiła skomentować sama zainteresowana. Niedługo po tym, jak Trumpowi przedstawiono zarzuty, Daniels opublikowała wymowny tweet, w którym nie szczędzila bylemu prezydentowi USA złośliwości. Kpiacy wpis miejsca stal się sensacja internetu. Wszyscy powtarzają zdjęcia, jakby to było coś złego. Wolę być pod moim seksownym mężczyzną niż w areszcie, napisała. Już w 2018 roku Stormy opowiadała o rzekomej relacji z Donaldem w programie 60 Minutes. Stormy twierdziła wówczas, że polityk miał nietypowe upodobania, dawał jej klapsy magazynem Forbes ze swoja twarza na okładce. A także porównywał ja do swojej córki Iwanki. Zwierzył się jej też, że nie sypia z żona w jednym lusku. Aktorka filmów dla dorosłych przekonywała, że potentat nie pociągał jej fizycznie, ale zabiegał o kontakt i ostatecznie uprawiała z nim seks bez zabezpieczenia. W obawie przed wyjawieniem romansu Trump miał grozić gwieździe porno i jej córce, czemu miliarder stanowczo zaprzeczył.